Łysy, kierujesz nas dzisiaj?
Się zobaczę, kurwa, ale mają team zjebany.
No nie.
No, mają reakcję.
Dobra. M F K wiesz jaka będzie, Macieju, na bocie.
Potem... No będzie wkurwiała. Idę w tanka jebać, rezisty robię.
No.
<laughs>
Panteon na midzie, kurwa, największa kontra. Chcesz się zamienić, Wiktorek?
Nie słyszę.
Ale ona nie słyszy chyba.
A. To weźcie jej się zapytajcie, czy by poszła na Pantenona.
No w sumie ona by miała lepiej, ty byś miał lepiej.
No.
To napisz jej na czacie, ja ci piszę na privie, ale coś nie kontaktuje.
Chociaż o...
Albo weź wstań z krzesła i powiedz siostrze.
<laughs>
Mówię, ale pisze, pisze, że nie.
<laughs>
Kurwa. Ale ona i tak sobie da radę na Fiorę. Tak, o kurwa, no fajna ta Fiora.
<laughs>
A co ona taka wstydliwa, stary? Nawet kurde ten, kontaktu z nią nie ma. Jak tu grać?
No ciężko.
<laughs> Ciężko. O kurwa.
Panteon jest fajny i Fiora fajna. Popatrzcie na nich.
Ach, maestria jest nic nie warta w tej grze, ranka też nie ma znaczenia.
A, Platyna cztery.
Kurwa, tak samo jak ten Aatrox, co był niby w Challengerze, kurwa, i został rozjebany do jeden trzynaście.
Da się, da się.
Albo wtedy żeśmy grali na Tuakali, co była w tym arcymistrzu i co, i gówno zrobiło.
No.
Tu w tej grze jak nie masz... Tu się team liczy bardziej niż takie pojedyncze skille, kurwa, jednego gracza. Musisz mieć...
Łysy, kierujesz nas. <laughs>
<laughs> Musisz mieć drużynę na wyższym poziomie ogólnych umiejętności niż enemy team. Wtedy wygrywasz. I jakieś piki, co kontrują enemy.
Stary, w tej grze bierzesz najprostsze postacie, robisz wombo combo i tyle, nie? I jesteś w stanie wszystko odwrócić. Pod warunkiem, że się zgrasz z kimś.
No to ta.
<laughs> Pod warunkiem.
No to nie jest trudne, kurwa, przecież jesteśmy na tym, bo to jest Discord do chuja.
No wiem, wiem o co chodzi.
No, no mówisz, wbijam już, drugi na przykład, drugi powinien mieć ten klawisz na R C i hopy combo robisz.
<laughs>
Będą chcieli pewnie do tutaj iść tędy.
Chyba że my invade zrobimy.
No, opłaca się?
Nie mamy ceceków chyba dużo.
Yy, ja nie mam stuna, ja mam hooka. Wiktor może wziąć stuna, ale wątpię, że wziął.
Ej, panowie, co w ogóle myślicie? Fajna ta barwa do Yasuo, nie?
No co to za jaszek jest? A, to jest ten.
Duchowe.
Spirit Blossom, ale z barwą.
No.
Tak, tak, fajnie.
On jest taki emo, nie?
Hemo memo.
On, on taki emo jaszek.
A Pike fajny z barwą. <laughs>
A ty nie masz barw, czy masz barw?
Imperial?
Co to jest? To jest barwa dla niego, dla Pike'a.
No. Nie, to jest Imperial chyba po prostu.
Nie, ba z barwą.
No ale nie, on barwę jeszcze kupił. Za tokeny.
A. No spoko, spoko. Ja mam na przykład tego pajka z psychoperacji, ale do niego chyba nie ma barw.
Ja mam projektor.
Yy, są barwy.
Są? O, to nawet nie wiedziałem.
Musiałbyś popatrzeć tam lepiej. Pewnie coś tam chyba się znajdzie. Chociaż nie wiem.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Nie widzę ich, nie wiem, czy oni od blue zaczynają, czy...
Nie ma.
Nie, oni tutaj po prostu tam kampili.
<clears throat> Dobra.
<sighs>
<clears throat>
No i będzie sępić, kurwa, ze stunem ta senna.
Mhm.
Co za bad.
Kurde.
<sighs>
Aha.
Kurwa, podgłoszę sobie te dźwięki, bo...
M F będzie robić rozpity później.
Ja w early game jestem jak zwykle gównem, ja dopiero później się rozpędzę.
Dalej ci się przerywa mikro. To takie dźwięki masz.
No tak pierdzić zaczęło.
No.
Czekaj, nie wiem. A teraz?
O, jeszcze gorzej było.
O kurwa. To nie wiem. Teraz może?
Dobra, fa, farm na razie.
Kurwa, katar coś mam dzisiaj.
No, tylko ty. No, co za menda. O.
Git.
Elegancko.
O ja pierdolę. Straciłem jednego miniona przez nie.
O kurwa, ty.
Serio? Serio, kurwa?
On ma dubla tam na tej.
<laughs> Kliknie Q.
Dobra.
O kurwa.
Dobra, nie bij się, nie bij się, nie bij się.
No kurwa, jeszcze ile będę umiał kurwa ścinać.
Dobra, jest gija. Ty uciekaj. Zabijesz ją? Zabijesz ją.
Dobra, git.
No i luks.
To wymiana dwa za jeden było.
No, opłacało się. Ty masz dwa flagi, więc jest git.
Zery się trochę ciężko farmi, bo nie możesz tak sobie byle jakiego C C K kurwa namierzyć. Tylko zawsze tego, co jest od frontu.
No to fajnego blue miałem.
Kurwa no.
<laughs> Wiesz co, ja się muszę baknąć teraz. Kupię sobie Tiamat, żeby lepiej farmić i przy okazji bardziej wkurwiać wroga. <clears throat> Nie bij się tym pajkiem. Z nim nie opłaca się.
Oj. No jaki kurde ma ręcz.
No bo to jest powalone, wiem.
Krzysiu. Gość spalił flesza.
No podszedłbym, no podszedłbym stary, ale no to co mu zrobić? Niech się trochę podpuszuje, zrobię wilczki.
Nie podpuszuje, many nie ma.
Ale to przecież masz fajną falę, stary, w dobrym miejscu. Zaraz ci będzie ten. Zaraz się będzie... A nie będzie.
On bak.
Dobra.
Czekaj, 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 ja chcę armatę.
Mhm. Ja bym zrobił coś takiego, że zrobił łamacz, kolosalną hydrę i ostrze zniszczonego króla na tej serii.
Może być.
To by fajnie się skombiło i to nawet...
Ja pierdolę.
Drake zrobił.
No to jest majster, to on wie, że on solo może wszystko sobie odjebać.
Teraz ma to W jeszcze po tym reworku, więc...
No, po reworku, kurwa, nie wiem po co mu to dawali.
A co to jego w reworku robi?
Ale...
Że od razu może sobie włączyć.
Zaraz może lecieć.
Z powrotem.
Że to?
Bez cooldowna może włączyć z powrotem to Q.
Zawsze...
W.
No.
Znaczy, a Q może wyjść teraz z tej strony, której chce. I może nawet ze ścianą, jeśli kliknie Q w odpowiednim momencie.
Robimy ich? Robimy ich?
Nie wiem, bo nie wiem, gdzie jest majster, jak na plecy wyjdzie, to oni nas zrobią.
Leona tutaj nie ma jak coś.
Nie, majstra nie ma, majstra nie ma.
Czekaj, ja to zwarduję. Bo jakby tutaj był, to by przejebane.
Tu by się przydało. Dajmy im spuszować. Dajmy im spuszować, bo armatkę.
Ej, to ja wchodzę tam w nich. Czy mnie widzą? Nie, nie widzą.
Nie wiem, chyba nie.
Nie widzę cię, nie widzę. Możesz wbić, no.
Dobra, to wchodzę.
No ile to ma zasięgu, kurwa.
Dobra. Git, odsuń, odsuń się, odsuń się.
Dobra.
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 E, no spoko ta serii jest.
No. No nie, ta akcja wyszła. Mhm.
O kurwa, Panteon leci.
Panteon.
No.
Dobra, ulta zmarnował.
Jego też, jego też lubię. I dobra, majster, panowie,
Odsuń się, odsuń się.
Majster te.
spierdalamy stąd.
Nie wiem, to tutaj jakby.
Idę ci pomóc, idę ci pomóc. Leci tu, leci tu.
Już wlecił.
Dobra.
Dobra, flash.
Dobra, zerwał.
No dobra, my tu zostajemy jeszcze na tej linii.
Plate'a z tego mam, więc jakoś tam się odkuję dzięki temu trochę.
E, majster na mida leci.
No.
Okej. To chodź tu, Dianka.
To ja obecnie nie mogę.
Ja tam mogę ci przyjść.
Ta, za późno, nie, nie zdążysz tam przyjść.
No.
Dobra, majster jest w dupie.
No to git.
Nie mam staka na armatę, poczekaj, bo za chwilę będę miał. Chociaż nie wiem, czy ściągnąć, czy nie. Nie, nie będę miał. Armatę ściąg, armatę ściąg.
Kurwa. Dobra, jest git.
Dobra. Robimy ich? Dalej?
Czekaj.
Mam ulti, mam ulti, mam ulti.
No kurwa.
Mm. Dobra, dobra, nie ma flasha, nie ma flasha, jest git.
No kurwa. Git. Dobra. To też ładnie wyszło.
Dobra.
<laughs> Report M F. <laughs>
<laughs> Już się będą gryzły.
Dobra, zniszczyliśmy im morale, teraz przegrają przez to.
Ej, dobra.
Tak ma być.
Krzysztof, ty tam wytrzymaj po prostu.
Heralda robi czy nie robi ten majster, bo zaczął i...
Może go robić.
No. Chyba robi.
Uciekaj, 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 bo tu masz tego.
Dobra, ja go wyciągam, wyciągam go, tylko spokojnie.
Tam majster jest.
Majstra tu masz, chłopie. No i po tobie.
Ej, dobra, się wjebałem.
Też tak myślę.
Zjebałeś, zjebałeś, zjebałeś to, chłopie.
<laughs>
<clears throat>
No.
Znaczy od, odwrócił ich od Heralda i
Dobra. Welcome.
No to tak, to jest też plus.
z jednej strony.
A to spoko, wy to wyciągniecie, macie ich ten. O, za bardzo wyczekane.
Ale teraz się pięknie tym klipuje.
Czekaj, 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 ja chcę to.
Niewyczekane, stary, ja nie mogłem wcześniej rzucić.
I to co pan... A, spoko. No to co, teraz pytanie. Co sto punktów.
Co ten kurwa Panteon odpierdala?
Samobójstwo.
Nie. Hmm.
Dobra, macie.
A, to już...
Spoko.
Ten bot to jest chłopie.
Ej, a to Herolda zrobimy, nie? I mida otwieramy.
O kurwa.
Tylko po blue skoczę.
Dobra, ładnie. Zginiesz czy przeżyjesz? <laughs> Ale fort.
Żyje, chłopie.
Jeden H P, kurwa.
Ja podniosłem please guys, it's back you. <laughs> O cię panie. Ale chłopie, my tu mamy przewagę dwóch poziomów nad nimi.
My żeśmy im rozjebali morala całkowicie, kurwa.
Dobra.
Ale oni nie intują, tylko ty ich, kurwa, bierzesz hukiem, kurwa. On spierdalał przecież.
No to tak.
A ten pisze, że chłop intuje. Ale to my się w nich wpierdalamy, a nie oni w nas.
No właśnie.
Intowanie jest jak chłop się w nas wpierdala, nie wiem, tak coś jak Panteon, kurwa, za tureta.
Ej, to pomóż mi tego Herolda zrobić jeszcze. Albo w sumie dam sobie radę.
No i czekaj, wrócę po czymś itema, żeby znowu mieć jeszcze większą przewagę.
Możesz na idzie go puścić.
No właśnie taki mam zamiar, chodź go zrobimy.
O, Panteon akurat szedł.
Dobra.
Free turret.
Dobra.
Znaczy, może nie cały, ale...
Elegancko. Tu, nie, turet idzie.
Masz. Turet idzie, no. Musicie mieć cycaki i turet idzie. Jest wasz.
Ceceki na turet trzeba rzucać.
Tak. Dobra. Fiora przyszła do was.
Przeczyśćmy jeszcze to i... Albo nie, uciekaj, uciekaj.
Nie, no mi ta Zeri jakoś podeszła w tym meczyku.
Masz. Przytrzymałem ci falę.
Dobra, git.
I dobrze siadło.
No chłopie, ten mecz to jest chłopie kurwa jed... Aj, nie trafiłem.
Dobra, to falę zgarnę.
Czekaj, czekaj.
<clears throat> Masz tu wizję, żeby rozstawić?
Nice.
O tutaj, bo za chwilę może go wbić, nie wiem, z mina czy coś.
No to.
Ej, to chodźcie Drake'a zrobimy.
Właśnie, gdzie majster jest.
No czekaj, zabijemy bota i idziemy robić.
Majster w bazie, dopiero zabiliśmy go.
Aha.
Czekaj, armata.
Ej, to weź rozstaw wizję po prostu wszędzie na razie, a ja sobie tylko odpuszuję tego bota.
Głęboko mi postawi tam na, na jak blue.
Ej, to ja bym... Dobra.
Chociaż ma blue. Nie, nie ma. A, żabę robi. Nasz Drake. Idzie tu.
He, złapię.
Dobra, dobra, chodź, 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 chodź.
Dobra, walcz.
Ej, dawaj Diana, Diana.
Nie no, bota zrobimy.
Diana, bot, bot. Pulsy.
pięć sekund do R, no.
Nie, oni już uciekają. Ej, mid na mida poleciał majster.
Dobra. Dobra, wiedzą co się dzieje.
Dobra, nie.
I już poszedł. Przestraszył się chyba.
<laughs>
Nie, to ty teraz możesz ładnie, ten, ładnie sobie snowballować możesz.
Niech Panteon jeszcze zajdzie na chwilę, to za chwilę wie, że pójdzie.
Ej, tu nie wiem.
Iść tam do ciebie?
No.
Jakby poszli w tą dżunglę, to ja bym też tam podszedł. Tylko oni od razu uciekają tam do nich.
Dobra.
Nie wiem, Panteon za chwilę.
O.
No dobra, jest tam, trzeba iść.
Dobra.
Kurwa, wiedziała, że tu jestem w krzaku. Jebana.
Dobra, git.
Idziemy po penta.
Gdzie jest M F K?
Nie ma jej.
Dobra, walić, nie, nie ma sensu. Eee, majstra też nie widzę.
Dobra. Triple zrobiony, bot całkowicie zjechany.
Mhm, czekaj. E, da się tak zrobić? Da się tak zrobić, okej.
Ta M F K na tym bocie nie żyje już chłopie.
No.
Oho.
<laughs> Musiał to zrobić, żeby odpuszczować linię.
Clearowała pole.
Ej, ja idę po mityka.
No.
Ja idę po mityka.
Ja, ja też już idę po mitę.
I ostrze zniszczone króla jak pierdyknę, to już jest po nich, tak naprawdę.
Ej, brać Dark Hatu czy zaćmienie?
To jest zaćmienie na wymiany lepsze.
Nie.
Bo niewidka ci niepotrzebna, bo ty i tak się wymieniasz cały czas. Ej, oni mają full team A D. Jakby zrobić sobie pancerz, to oni są w dupie.
No tak.
Ej, ja buty sobie zrobię pancerniaki na nich. Ej, wyjebało nam tego.
No.
Czy nie?
Jaszek, jesteś tam?
Yes, I am.
Bo pokazywała, że cię wywaliło na chwilę.
No ta, tak wywaliło mnie na chwilę właśnie.
O.
Nawet chłop nie te.
Na midzie poszli, dobra, to puszujemy tego bota teraz tak serio, ten, który trzeba dowalić.
Bota już nie mają, tak powiem. Ej, robimy zaraz tego. A, to jest ba baron już, kurwa macie.
Mhm.
I ona będzie stać tylko, kurwa.
No ona ta będzie odpuszczać, ona frizuje linię.
Jaszek nam się popsuł, co się stało?
Wywaliło go.
No biłem się teraz na dwóch i prawie ta senna padła, nie? Zostało jej tam, nie wiem, z dziesięć procent H P.
Do, dobra, nie wiem, tym pajkiem, nie wiem, wycofuję.
Jezu!
Ej, wycofujemy gdzieś, idziemy na mida teraz, czy co?
No, można iść.
Nie wiem, gdzie ten majster, trzeba na niego zapolować.
Tylko ja się boję tego Panteona na tym bocie. Co on tam zrobi, wymyśli.
Panteona?
No, Panteon przed chwilą był na bocie.
No dobra, to...
Zostaw tą wieżę, łysy.
<laughs>
A to ona sama się zrobiła.
Ty złodzieju, ty.
O, masz majstra.
O, majster.
Ma, masz nagrodę ten, majstra.
Kurwa. No nie, flashowo, niepotrzebnie tam flashowałem.
No.
Dobra, mamy M F-kę za...
No, a ta M F K jest nic nie warta, to minion więcej. Kurwa, warty jest. No kurwa, ile tego slowa?
Kurwa.
No co to jest? No aha. Czemu dostałem slowa, kurwa, jakieś dziewięćdziesiąt procent, kurwa? Co to za gówno jest?
Bóg tak chciał.
Dobra, napierdolę jej później jak wstanę.
Siemano.
Ej. Dobra.
Dobra, uciekaj tym pajkiem, bo tam już nic nie zrobisz też.
No, niestety.
Ta fiora jest popierdolona.
No nie, zabiłem Panteona. X D.
Coś z tą fiorą trzeba zrobić.
A.
Ja mam jeden pomysł. Zabijmy ją.
Najlepszy pomysł.
Tylko oni będą spierdalać.
Dobra. Ale to chodź, może Drake'a zrobimy.
Mhm.
Może być.
<laughs>
Już to jest taki trochę ryzykowne. Dobra, trzeba się przykampić.
Dobra.
Dobra.
O kurwa, śmietnik ma fokus na mnie.
Lecę tam.
Ja w sumie od każdego coś tu dostałem.
O, siostra się odpaliła.
<laughs>
A miałem podpierdzielić killa.
Ja teraz robię ostrze zniszczonego króla, a później nie wiem, jakiś pancerz robię. To, to ja topa lecę odpuszować. Dobra, ta M F ka już, ona nic nie robi, ona taki nul to całkowity. No bo ci jest tak, <clears throat> jak przepierdolisz tego bota, to później przez całą grę nic nie robisz.
Oj dupa, się wyjebałem.
Chodź tu, Krzysztof, zajebiemy ich. Mam pinka.
No ten Wiktor O P.
<laughs> Bo Wiktor też jest takim czym coś tak skaluje właśnie, bo musi wbić wszystkie te pasywki na umiejętnościach.
X dziewięć M F D D.
E, to Barona mamy.
Ej, uważaj, bo tam jest ten majster.
No.
Dobra, masz. To robimy nasze...
To, Baron, baronowy, no robimy.
Robimy? To robimy.
No bez Jaśka będzie ciężko.
Wiktor mógłby jeszcze przyjść.
<laughs> Dobra, mamy. To ja bakam kupić jakieś itemki.
No właśnie, jak, jakie one, jakie, jakie rangi oni mają?
Nie wiem. A mają rangi?
<laughs>
To jest pytanie.
Nie, bo tak łatwo się gra te gry, że ja nie mogę.
No, challenge, Challengera wbijamy, nie zapomnij.
E, zacznijmy od tego, że my nie mamy też rang na tych flexach.
No właśnie, to też racja.
I oni mają tylko srebro, jeden fiora i resztę też nie mają rang.
No ale a my mamy zresztą ugadany team, a oni nie. Mo, nie mo, raczej nie, nie ma.
Znaczy mogą mieć, ale nie, że koniecznie mają.
No właśnie, tak.
No nie, bo oni się reportują nawzajem, to nie mają. Ej, uważaj, bo tankujesz, tankujesz, tankujesz.
No właśnie. Ej, Yasuo, nie tankuj, nie tankuj!
Co? Ej, co?
<laughs>
Tankowałeś tureta.
Co?
No od samego początku tak.
Jak?
No.
<laughs> Ej, nawet nie zauważyłem.
No bo jak walłeś wtedy, ty podeszli pod tureta. Nie, na początku, na samym
Mm.
Ej, ale dobra, ja się tak, ja się tak dziwiłem, że mi H P kurwa tak szybko znika, kurwa, nie?
początku, jeszcze zanim miniony weszły.
A nie zauważyłem, że turę mnie bije.
Dobra.
No to jest G G.
No jak?
O, poddali.
Dobra, G G.
No.
Ez.
<laughs> Dobra, dokończę, dokończę jeść bułkę.
E. O.
Komu dać G G?
O kurwa, awansowano, srebro trzy.
Ty dobra, tej Emilii dam G G, ten za kwadrę.
Jezu, srebro.
<laughs>
Ja sam jestem ciekawy, jak to gra.
No, spokojnie. Rozegrano sześć na dziesięć meczów, chłopy.
Kurde.
Ja będę, no ja będę miał za niedługo rangę.
Ej, ale to jest fajne, rozegrano pięć z dziesięciu meczów, wygranych pięć, przegranych zero.
<laughs>
Awansujesz od razu do Master Tiera?
No, od razu do Grandmastera, stary.
A, chłopie.
Hmm.
Od razu na te, na eventy sportowe zapraszanie.
Challengery, no, no. No stary.
O.
To nie wiem, dalej gramy tak samo, czy jak?
Jazda, jazda.
Czekaj, tylko jeszcze sobie dodam kogoś.
Always wanted people to see who I really.
U S i TikToki.
<laughs>
Czy to kto inny?